Witam z tej strony Sqrwix w kolejnym odcinku. Od razu mówię, że sorry, jak coś tam zakaszę czy coś takiego, jestem chory, zachorowałem oczywiście w najlepszy do tego dzień, kiedy jest impreza w klubie walentynkowa, no ale taka pogoda, cóż, trudno. Więc tak, w dzisiejszym odcinku zrecenzuję wam Pagani Zonda F. Dużo osób zamawiało ten samochód. Chyba tym, którzy ten samochód wielbią i jest ich ulubioną marką, a przynajmniej bardzo mi się podoba, to nie przemówię ze względu na to, że promocja jest szalona. Wam tu ją przedstawię. No, wyprzedaż 50% przy 10 tysięcy speedbootsów to jest, no to jest naprawdę, to już jest promocja. Dobrze, że Koenigsegga tak nie obniżyli. No to tak. Polecam wam, jeżeli chodzi o karoserię, no to jest ważna sprawa, pierwszorzędna. Rexa z takim właśnie oto spoilerem. Dużo daje naprawdę do skrętów, no jak dla mnie najlepsza karoseria. Trzecie obniżenie, też ważna sprawa. A reszta to jak to lubi, no. Red Dragon Neon to sami widzicie. Ciekawe, można go wylosować tylko z paczki i karoserii. Karty za 3000, tak samo rejestrację. Może się spodobać komuś Head of You. No więc tak, pokażmy, co ma ten samochód, jeżeli chodzi o część. No nie ma najlepszych, ale ma bardzo dobre, przednajlepsze praktycznie. No jak dla mnie wystarczające. No to tak. Zacznijmy może od Waterfront Road. Mogę wam polecić ten samochód naprawdę z czystym sumieniem. O, nikt się nie dołączy więcej. O, to ma już ładne statystyki bardzo. No, to już ciężko mi będzie wygrać. To jedziemy. Ktoś jeszcze się dołączył. O, Spec V. Ten samochód mogę wam zrecenzować, bo jest dostępny już na koncie Julian, tym, którym ostatnio wam puszczałem. I tak samo Mazda RX-8. W sumie nie wiem, jak jeszcze one jeżdżą, ale pewnie się przyjadę. No i wam wtedy mogę to recenzować, ale to jak ktoś chce, bo ja mówię, nie mam aż tyle czasu, żeby robić wszystkie samochody. Jakbym robił wszystkie samochody, to było, nie wiem, 50 giga filmów. Ale te, co są, ktoś jest zainteresowany, to będę wszystkie robił.
Co do samochodu, jakiej jazdy. Przyspieszenie jest bardzo fajne, ale no ja nie mam aż tak dobrze zrobionego, ale z tego co wiem, to daje radę. Utrzymanie prędkości mi się akurat nie podoba, bo na tych statystykach 345 mi się utrzyma, to jest wszystko. <coughs> Corvette też mi się lepiej utrzymywała. No, jak widzicie, to jest pan, który ma trainera. To jest już, nie ulega żadnych w ogóle wątpliwości. Tutaj wariaty widzę. Nitro jest dobre, nitro ma przewagę. Jak macie dużo nitra, <coughs> to auto jest dla was, bo nitro ma coś w stylu GT3 RS. Tutaj no nie ma, nie odstaje w żadnym stopniu od nich. Ale no jak widzicie, ten przed nami, o jakiś wariat drogowy, ten przed nami nie chciał odstać, nie dał za wygraną. No tutaj oczywiście prędkość tylko 359, no ale takiego czasu nie może żadną siłą latającą osiągnąć ten samochód z takimi statystykami na tym wyścigu. Tak to wygląda. Ale o, pokażę wam, co w takiej sytuacji macie robić. Robimy tak. Dajemy zgłoś kierowcę. Dajemy oszustwa i piszemy. I to wystarczy taka wiadomość, żeby go sprawdzać. This player uses speedhack. I to jest wszystko. I dajemy prześlij. I dziękuję. O, prędkość maksymalna, jak widzicie, to 405 chyba. Ogólnie jest maksymalna na tych statystykach oczywiście. No, użył jedno nitro więcej. O, jak widzicie, na takich statystykach to już jest 411. Więc boję się, co jest na statystykach 713. Auto jest naprawdę, ma potencjał. Jak ktoś ma dobre części, żeby w niego wsadzić, to jest super sprawa.
Tego no, co do prowadzenia, jest specyficzne, trzeba się do niego przyzwyczaić. Musimy trochę wcześniej reagować, bo auto nie jest takie szybkie jak na przykład Koenigsegg ma dużo szybszą reakcję, chociaż mało osób pewnie go ma. O, to będzie super wyścig, super sprawa, żeby to sprawdzić. Co prawda on ma lepsze statystyki tak naprawdę. Średnią przez... Nie no, mniej więcej tak samo, tylko żeby się zgodził. Dobrze, zgodził się. 10. level, także ma pewnie umiejętności takie jak ja, Rosjanin, no także kibicujecie, mam nadzieję. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście będę używał power-upów. Ale tylko nitro, katapulta to są takie główne, co ja używam. I gotowość. Magnesów nie używam, to jest chamskie i tyle. O, widzicie, tu kolega i tak użył na pewno dodatkowego nitra na starcie, już dużo osób tak robi. Miał lepsze ode mnie przyspieszenie. No. I tutaj właśnie skopał sprawę, no nie będę mu odstawał. Widzicie, spokojnie go doganiam. A tu trochę odleciałem, no dobra. Tutaj widzicie, zaliczył samochód, to u mnie przynajmniej na ekranie, bo u niego nie było tego specjalnie widać. Patrzcie, jaki cwany les. Na katapulcie. Znaczy, co ja mówię, na molochu. Nie wiem, dla mnie moloch to jest jakieś, nie wiem, z bajki wzięte, żeby go na wyścigach używać. Nie podoba mi się to. Będzie ciężko, bo on na pewno też będzie używał wszystkich takich nitr i pierdół. No widzicie, no ciężko jest. Jednak Ford Mustang RTR i Porsche GT3 RS to są dwa najlepsze samochody z gry i nic tego nie zmieni. Widzicie, ja użyłem 5 nitr, dwie katapulty, a on i tak był lepszy. Ogólnie mam prędkość maksymalną lepszą.
A nikt z nas się w sumie nie rozwalił. No. <coughs> To było tyle, jeżeli chodzi o Pagani Zondę. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Jak zasubskrybujecie, to możecie sobie zamawiać jakieś tam recenzje, jak jakieś chcecie samochodów. No, nie musi być to recenzja. Na przykład w sumie chętnie bym zrobił coś nowego, na przykład porównanie. Ktoś się zastanawia nad jakimiś dwoma samochodami, to ja mógłbym je porównać. Wtedy byłoby to łatwiejsze niż powiedzenie coś tak ogólnie o samochodzie. Zmierzyłbym czas na jednym, na drugim, przyspieszenie, coś ten, no dłuższy byłby to odcinek, ale ja nie mam limitu, także spokojnie. Ewentualnie jakieś, nie wiem, no ucieczki, czy coś w grupie, czy coś takiego. O, ktoś mnie zaprosił do grupy. O, zaraz przyjmę. No, ale to by było na tyle. Także w komentarzach piszcie wszystko, na co macie pomysły. Na razie.